Zadanie trzecie. Pracujcie w parach. Przygotujcie komplet kartoników z cyframi od 0 do 9 oraz dwie plansze według wzoru. Jedno z Was w puste pola na obu planszach wkłada losowo wybrane kartoniki z cyframi. Zadaniem drugiej osoby jest wskazanie mniejszej liczby. Zabawę powtarzajcie kilkakrotnie. Za każdym razem zamieniajcie się rolami. Plansze z pustymi polami już mamy. To jest Kasia, która będzie losować kartoniki z liczbami, a następnie układać je na planszach. A to jest Tomek, któremu będziemy pomagać w rozstrzyganiu, który z ułamków dziesiętnych jest mniejszy. Oto pierwszy zestaw liczb wylosowany przez Kasię. Zauważ, że oba ułamki w liczbie całości mają 0. Dlatego przy porównywaniu ich będzie nas interesowała cyfra na miejscu pierwszym po przecinku. Tu mamy 8, a tu 1. 1 jest mniejszy od 8. Oto kolejny zestaw wylosowany przez Kasię. Który ułamek jest mniejszy? Znów musimy porównać pierwsze cyfry znajdujące się po przecinku, a są to 3 i 0. 0 jest mniejszy od 3. Wobec tego ułamek 29 tysięcznych jest mniejszy. I trzeci zestaw wylosowany przez Kasię. Który z ułamków będzie mniejszy? Porównajmy pierwsze cyfry po przecinku. 2 i 9. 2 jest mniejszy niż 9. Wobec tego ułamek 2 dziesiąte jest mniejszy. Teraz to Tomek będzie losował, a my pomożemy Kasi zdecydować, który z ułamków jest mniejszy. Pierwszy wylosowany zestaw wygląda następująco. Porównajmy pierwsze cyfry po przecinku. 7 i 1. 1 jest mniejszy niż 7. Drugi zestaw. Zauważ, że jeśli chodzi o pierwsze cyfry po przecinku, to mamy 5 i 8. 5 jest mniejsze niż 8, dlatego ułamek 5 dziesiątych jest mniejszy. I ostatni zestaw losowany przez Tomka. Porównajmy pierwsze cyfry po przecinku. 2 i 4. 2 jest mniejsze niż 4, więc ułamek 2 dziesiąte jest mniejszy. Zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.